Znowu lista konkursowa od Bolesława Mokrzyckiego, oddziału Nowy Sącz. Ilość gołębi wypuszczonych do lotów 3322. Razem oddział 3322 gołębi. Tutaj Mokrzycki Bolesław. Drugi konkurs, oryginał mój, DV 039, 014 rok. I trzeci gołąb też 039, 014 rok. A on od 14 roku, od którego kupił moje gołębie, pastwi się nami i karmi was informacjami. On od 0,14 roku pastwi się nami i karmi was informacjami, że moje gołębie są nic nie warte. Tu macie czarno na białym. Przeciwko 3322 gołębi. Drugi i trzeci konkurs znowu. Oryginał z Niemiec od Przemka Kulbackiego. A on wyświetlił na swojej stronie, że moje gołębie pozdychały, a tu ciągle robią czołowe konkursy. Jak nie u niego, to u jego córki. Non stop. A gołębie on rozpisał na dwie drużyny, jedna na córkę, jedna na swoją, żeby było ich mniej widać. Pamiętajcie, wszystkie DV 039, 014 rok to moje oryginalne gołębie w Nowym Sączu. Ten lot odbył się 14 maja 2017. A jego pielęgniarz jest taki znawca gołębi jak z kozy dupy trąbka. On robi to wszystko, co Mokrzycki popisał na kartce porady od mojego ojca. Oba dwóch nie potrafią nawet gołębie trzymać w ręce, a jego pielęgniarz ostrzega innych, żeby nie kupowali ode mnie gołębie i nigdy nie pozwoli dla Bolesława kupić u mnie gołębi. Zobaczcie film. A ten oryginał 8915 też zmartwychwstał. Mój oryginał był u Bolesława Mokrzyckiego. Sprzedał go dla jego kolegi w okolicy Nowego Sącza. Jest to jeden z jego najlepszych rozpłodowych gołębi.
I prosi o więcej. Same kłamstwa.
Na nich zrobi pieniądze. Bo ten Przemek, jak ty to mówisz, to on typowo robi pieniądze i naiwności ludzkiej działa, nie? Według mnie. Bo ja Bolka znam, tam oni mają tam swoje kontakty, ja mu nie, na pewno Bolkowi bym nie pozwolił na to, żeby kupił od niego gołębi, bo siedzę w gołębiarce już trochę i wiem, że według mnie taki człowiek hodowca siedzi za granicą, jest niby wielki Polak. Ja uważam, jak jestem Polakiem, to jestem Polakiem. Dla Polski mogę życie stracić, czy tam oddać różnie. A on potrafi na brata swojego Polaka mówić takie rzeczy, takie, że
Przemek robi pieniądze, ja nie robię pieniędzy. Czemu on nie kupił u mnie gołębi? No wiesz, a Przemek robi pieniądze. Ja potrzebuję pieniądze na kolor włosów. Dla ciebie też trochę pieniędzy by się przydało, nie? No, Przemek robi pieniądze. No wiesz. Ja no.
na nich zrobi pieniądze. Bo ten Przemek, jak ty to mówisz, to on typowo robi pieniądze i naiwności ludzkiej działa, nie? Według mnie. Bo ja Bolka znam, tam oni mają tam swoje kontakty, ja mu nie, na pewno Bolkowi bym nie pozwolił na to, żeby kupił od niego gołębi, bo siedzę w gołębiarce już trochę i wiem, że według mnie taki człowiek hodowca siedzi za granicą, jest niby wielki Polak. Ja uważam, jak jestem Polakiem, to jestem Polakiem. Dla Polski mogę życie stracić, czy tam oddać różnie. A on potrafi na brata swojego Polaka mówić takie rzeczy, takie, że
Same kłamstwa.
na nich zrobi pieniądze. Bo ten Przemek, jak ty to mówisz, to on typowo robi pieniądze i naiwności ludzkiej działa, nie? Według mnie. Bo ja Bolka znam, tam oni mają tam swoje kontakty, ja mu nie, na pewno Bolkowi bym nie pozwolił na to, żeby kupił od niego gołębi, bo siedzę w gołębiarce już trochę i wiem, że według mnie taki człowiek hodowca siedzi za granicą, jest niby wielki Polak. Ja uważam, jak jestem Polakiem, to jestem Polakiem. Dla Polski mogę życie stracić, czy tam oddać różnie. A on potrafi na brata swojego Polaka mówić takie rzeczy, takie, że na nich zrobi pieniądze. Bo ten Przemek, jak ty to mówisz, to on typowo robi pieniądze i naiwności ludzkiej działa, nie? Według mnie. Bo ja Bolka znam, tam oni mają tam swoje kontakty, ja mu nie, na pewno Bolkowi bym nie pozwolił na to, żeby kupił od niego gołębi, bo siedzę w gołębiarce już trochę i wiem, że według mnie taki człowiek hodowca siedzi za granicą, jest niby wielki Polak. Ja uważam, jak jestem Polakiem, to jestem Polakiem. Dla Polski mogę życie stracić, czy tam oddać różnie. A on potrafi na brata swojego Polaka mówić takie rzeczy, takie, że na nich zrobi pieniądze. Bo ten Przemek, jak ty to mówisz, to on typowo robi pieniądze i naiwności ludzkiej działa, nie? Według mnie. Bo ja Bolka znam, tam oni mają tam swoje kontakty, ja mu nie, na pewno Bolkowi bym nie pozwolił na to, żeby kupił od niego gołębi, bo siedzę w gołębiarce już trochę i wiem, że według mnie taki człowiek hodowca siedzi za granicą, jest niby wielki Polak. Ja uważam, jak jestem Polakiem, to jestem Polakiem. Dla Polski mogę życie stracić, czy tam oddać różnie. A on potrafi na brata swojego Polaka mówić takie rzeczy, takie, że